Hej! Poskładajcie ze mną cały zestaw na maturkę. Jak możecie zobaczyć, kart jest bardzo dużo, bo aż sto pięćdziesiąt. Każda karta ma kolor odpowiadający swojej epoce, dzięki czemu powtarzając się nie pomylą. Dobra, czas wszystko przygotowywać. Podzieliłam karty w zestawy i wszystko podzieliłam na pół. No i w ogóle, kurde, wiem, że już to mówiłam, ale to tak dużo tego jest. Czas na kartony i teraz uwaga, magiczna sztuczka. Bum, złożone. Otwieramy karton i wkładamy karty wraz z bibułą. Wiadomo, robimy to dwukrotnie, bo są dwa kartoniki. Wszystko trzeba ładnie zagiąć, bo zaraz mój ulubiony etap, czyli naklejki. Takie malutkie naklejki odklejam i naklejam na zgięcie bibułki. Teraz czas na wypełnienie i o dziwo to jest etap, który zajął mi najdłużej i najbardziej mnie denerwował. Wypełniłam wszystkie szczeliny. Zostały dwa etapy. Przedostatnim jest zamknięcie obydwu kartoników i naklejenie drugiej naklejki. Pyk jedno i pyk drugie. I tak oto wygląda sto pięćdziesiąt kart na maturkę w kartonach.